Racja, też potrzebuję sosu. Wezmę sos serowy i ketchup. I wymieszam. Więcej sosu. Świetnie. Spróbujmy. Jakie dobre. Bardzo mi smakują. Zaraz zjem wszystkie frytki. Są o wiele lepsze z sosem. Serio? Tak, są pyszne. Moje też są super. Spróbujmy opakowania. Tak, to czekolada. Hurra! Opakowanie też można zjeść. Naprawdę? Może moje też jest czekolady? Zobaczmy. Spróbujmy. O, nie, to papier, ochyda. Tak, tak, bardzo śmieszne.